Dzień dobry Państwu. Ja tylko na początek powiem, że krasnoludki w tym momencie rozdają Wam materiały, które zaraz nam się przydadzą do ćwiczeń, które Wam zaproponujemy. To jest kartka A4 z narysowanym ciastkiem. A ja w międzyczasie jestem bardzo ciekawa, kto z Państwa w ogóle słyszał o programie Asy Internetu? Super. A kto z Was brał udział w tym programie? W jakiejkolwiek formie? W szkoleniach? Okej, super, bardzo cieszy mnie to.
Jest duży potencjał jeszcze, widzę na tej sali.
Tak, tak. Widzę, że nie wszyscy słyszeli w ogóle o programie, więc mam nadzieję, że będzie to okazja, żeby Was z tym programem zapoznać. Asy Internetu jest to program, który Fundacja Szkoła z Klasą prowadzi razem z Google w Polsce od 2018 roku. Jest to program o cyfrowym bezpieczeństwie i edukacji medialnej i cyfrowej, również o cyfrowym obywatelstwie, w którym zależy nam na tym, żeby młodzi ludzie jak najwcześniej dowiedzieli się o tym, jak rozsądnie, uważnie, odważnie, życzliwie i z siłą poruszać się po świecie internetowym. I moglibyście się zapytać, no tak, no ale internet, niektórzy z nas tutaj obecnych pracują z naprawdę bardzo młodymi osobami. Wiem, że wśród nas są również nauczyciele i nauczycielki edukacji przedszkolnej i mogłoby się wydawać, co z takim 3-4-latkiem właściwie można zrobić, właściwie jego nie powinno w tym internecie być. A okazuje się, i badania to pokazują, że wiek, w którym dzieci rozpoczynają obecność w internecie, no właśnie, to jaki to jest wiek? Jestem ciekawa, czy Państwo wiedzą. Według badań, ile lat ma dziecko, kiedy średnio po raz pierwszy spotyka się z internetem, na przykład w formie takiej, że dostaje od rodzica telefon, tablet, żeby obejrzało sobie jakąś bajkę.
Właśnie jestem na stronie Guardiana i piszą, że 20% angielskich dzieci w wieku 3-4 lat ma własny telefon.
Tak.
3-4 lat.
Tak, a według badań właśnie ten wiek, kiedy jeszcze nie mają własnego telefonu bądź tabletu, natomiast już korzystają, jest jeszcze niższy, bo to są 2 lata i 4 miesiące. A kiedy rodzice zaczynają w ogóle z dziećmi rozmawiać o internecie? Ile dziecko ma lat, kiedy rodzic przeprowadza pierwszą taką rozmowę na temat internetu? Co w tym jest?
No, troszkę wcześniej, nie 18, nie 15, troszkę wcześniej, ale około 10 lat dzieci mają, średnio, oczywiście znowu, więc widać ten rozdźwięk i ten rozstrzał, że dzieci tak czy inaczej w internecie różne rzeczy robią, w jakiś sposób są obecne, natomiast nie do końca zaopiekowane. I naszym celem jest właśnie pomóc im w tym bezpiecznym, mądrym i odpowiedzialnym odkrywaniu internetu. Stąd asy internetu i dzisiaj chciałybyśmy przybliżyć Wam jedną z naszych wartości, życzliwość.
To tak troszkę dzisiaj popracujemy nad tą życzliwością, bo to jest takie słowo, które wszyscy znamy, często go używamy, ale jak się wczujemy w dziecko małe, to czy ono w ogóle wie, co to znaczy być życzliwym i życzliwie się zachować? Miałabym wątpliwości, więc troszkę dzisiaj tak rozłożymy tę życzliwość na czynniki pierwsze, ale też zaczęłyśmy się zastanawiać, czy my tutaj obecni na sali mamy tę samą wizję, czym życzliwość jest. Sprawdźmy to, dobrze? Proszę Państwa, żeby sobie zeskanować kod QR albo wejść na stronę Menti, wpisać kod i wpiszcie, z czym Wam się kojarzy życzliwość, jak Wy ją rozumiecie. To może być rzeczownik, czasownik, przymiotnik, cokolwiek, jakieś hasło. Sprawdźmy, co nam wyjdzie z tego naszego zrozumienia życzliwości. Jak ktoś ma dużo skojarzeń, to można kilka razy wejść i można kilka razy wpisać. Zobaczcie, jak dużo już nam wychodzi. Uprzejmość, szacunek, dobro, wsparcie, empatia, bycie miłym, uśmiech, przyjazne nastawienie. Nie, tu nie.
Nie zmienię. Dobra, chciałam przesunąć, myślałam, że...
Ale tu widzę i słowa są, dobre słowa. Uważność na drugą osobę. Nie dam rady skomentować wszystkiego, ale tak wyłapuję to, co...
Też nie krzywdzenie, nie ranienie nikogo, czyli nie tylko dawanie od siebie wsparcia, pozytywnych emocji, szacunku, ale też takie działanie, żeby naszym zachowaniem nie zrobić komuś krzywdy.
Zobaczcie, jedno słowo życzliwość, a jak dużo się pod nim kryje tak naprawdę, prawda? Dobrze, zostawiam to jeszcze, jak ktoś sobie uruchomił, to jeszcze można dopisywać, jak coś wam przyjdzie do głowy. Nie zamykajcie może tego okna, bo ono się może przydać. Ja będę musiała przeskoczyć za chwilkę w prezentacji dalej, ale to, co tam jest, może się przydać. No dobra, jeszcze chwilkę zaczekam, bo jeszcze widzę, że się sporo tutaj dzieje. Dołączyło jeszcze kilka osób. Pomoc.
Mhm. Tolerancja też, ta otwartość też wybrzmiewa tutaj kilkakrotnie.
Tak, i bardzo dużo w różnych formach pojawia się dobroci, bycia dobrym, dobroć, czynienie dobra, dobre słowo. Różnie są pisane, dlatego nie wszystkie się zgrupowały, bo czasami przez L, czasami przez L jest wpisane, więc, ale widzę, że pojawia się kilkukrotnie.
Mhm. No dobrze, to mamy już taką bazę, tak? Już wiemy jakby co rozumiemy pod pojęciem życzliwość. To teraz spróbujmy pójść trochę dalej.
Ja może jeszcze anegdotycznie dodam, chat GPT myśli podobnie. Sprawdziłyśmy to wczoraj.
Tak, wczoraj sprawdziłyśmy.
<laughs>
Chociaż tam wybrzmiał głównie szacunek, prawda?
Tak.
Nie było pomagania, nie było tej tolerancji, ale no generalnie podobnie. No to teraz dostali Państwo od krasnoludków ciastki. I teraz chciałybyśmy zaprosić Was do takiego ćwiczenia, w którym popracujemy. Zapraszamy Was do pracy w parach. Każdy ma swojego ciastka, na swoim ciastku pracuje, ale żeby podyskutować, bo ta dyskusja dużo wnosi czasami. Spojrzenie drugiego człowieka bardzo otwiera i bardzo pomaga. I chciałybyśmy, żebyście sobie wyobraziły, że to jest życzliwek. Tak? Osoba, która kieruje się w życiu życzliwością. I teraz zastanówmy się, rozbijmy z kolei zachowanie tej osoby na czynniki pierwsze. Jak się zachowuje, kiedy życzliwość przycupnie sobie w jego oczach, w jego buzi, czyli co widzi na przykład, tak? Osoba życzliwa, w jego buzi, co mówi, w jego głowie w ogóle, w jego myślach, a na przykład co słyszy. Ja gdzieś tam myśląc sobie o tym ćwiczeniu właśnie tak myślałam, że kurczę, życzliwość to jest też takie w ogóle słuchanie z otwartością drugiego człowieka, z uważnością, nie przerywanie mu na przykład, tylko pozwolenie mu wypowiedzieć to, co mu leży na sercu na przykład, tak? To jest przykład tutaj. Ale i w rękach, w dłoniach, tak? Co robimy życzliwie, co możemy zrobić życzliwie dłońmi. W nogach może na przykład mogę podejść, tak? I przytulić, może to jest życzliwość, nie wiem. Spróbujcie w parach rozpisać sobie na tych ciastkach, jak się zachowuje osoba życzliwa w rozbiciu na te części ciała, dobrze? Damy wam 3 minutki na to. Czy jest ktoś, kto nie ma nic do pisania? Nie ma jakiegoś ołówka, długopisu, przepraszam? Nie, wszyscy mamy. Dobra, to dajemy 3 minutki.
Możecie pomyśleć też o tym, co wybrzmiało przed chwilą na tej chmurze wyrazowej, tak? Może to wam podpowie.
Też możecie się podzielić swoimi doświadczeniami. Ten życzliwek może być uosobieniem was.
Spróbujcie wejść jak najgłębiej, bo to się nam znowu dalej przyda. My tak będziemy warstwami wchodzić coraz głębiej w tą życzliwość, więc przyda się jeszcze dalej. Pogrzebcie trochę tam, co ta życzliwość może robić.
Została nam minutka na tę aktywność.
Już powoli kończymy. No, uwaga, kończymy, dobrze. Kończymy, już poprosimy o wyciszenie się. Spróbujemy króciutko podsumować. Dużo się udało wypisać? Tak, a czy jest coś takiego, co was zaskoczyło? No czas, no tak, ja wiem, ale no niestety mamy tę presję czasu. Prawda, Marcinie?
Tak, kiwa głową, że tak. Słuchajcie, w takiej liczbie osób nie jesteśmy w stanie podsumować tego pewnie tak, jakbyśmy chciały, bo chciałybyśmy posłuchać tego, co tam wam wyszło. Natomiast mamy propozycję, żeby w czasie przerwy, jeśli jest coś takiego, co was zaskoczyło, jakieś odkrycie, na przykład nie spodziewaliście się, jak myśląc o życzliwości, że to rzeczywiście może być takie zachowanie, a wyszło wam w tej rozmowie, tam przy naszym stoisku wisi ciastek, taki duży. Jeśli jest coś takiego, co was zaskoczyło, czym czujecie, że chcecie się podzielić, to na przerwie zapraszamy, żeby tam na tym ciastku to napisać. Dobrze? To w ten sposób sobie to podsumujemy i myślę, że warto będzie później zajrzeć na koniec dnia, co tam się pojawiło, bo może jeszcze coś innego, o czym jeszcze nie pomyśleliście. No to teraz słuchajcie, na tym ciastku znalazła się taka apteczka z plasterkami życzliwości, bo to, co macie na tym ciastku, to jest taka baza różnych zachowań, które mogą być wykorzystane w trudnych sytuacjach. Tak? Czujecie, że to tak jest? Przynajmniej niektóre z nich? Myślę, że niektóre tak. No dobra, to teraz łatwo jest z takiej apteczki skorzystać. Znaczy, jeśli mamy taką apteczkę, a pojawi się trudna sytuacja, to już jest nam łatwiej, bo już mamy jakąś bazę, tak, z której możemy zaczerpnąć.
Ja chciałabym Wam zaproponować w tym momencie drugą aktywność, w której troszeczkę postaramy się wykorzystać te plasterki. Zanim wytłumaczę Wam, co dokładnie będzie Waszym zadaniem, prosiłabym Was o to, żebyście wyobrazili i wyobraziły sobie, że nie jesteście nauczycielami i nauczycielkami. Możecie zamknąć oczy, możecie je pozostawić otwarte, ale wyobraźcie sobie, że jesteście w Waszej klasie, ale jesteście jednym z dzieci w tej klasie. I przypomnijcie sobie, jak to było, kiedy wy byliście dziećmi, kiedy byliście w klasie. Być może pamiętacie swój pierwszy dzień w szkole, kiedy weszliście do nowego budynku, kiedy zapoznaliście się z kolegami, koleżankami. Co czuliście? Czy czuliście się pewnie? Czy czuliście się troszkę zagubieni? Nie wiedzieliście, dokąd iść? Ja osobiście pamiętam mój pierwszy dzień w szkole, mieliśmy 42 dzieci w klasie, klas było 8 w roczniku i było nas strasznie, strasznie dużo. No właśnie, przypomnijcie sobie, jak to było być tym dzieckiem w klasie i wyobraźcie sobie, że będąc tym dzieckiem w klasie, wasz nauczyciel bądź wasza nauczycielka przedstawia wam nową osobę, nowego kolegę bądź koleżankę, który bądź która właśnie dołączyli do waszej klasy. Nie wiecie nic o tej osobie, nie wiecie tak naprawdę, być może dowiecie się, że jest to na przykład osoba, która przeprowadziła się z innej dzielnicy i po prostu nowa szkoła jest bliżej, może jest to osoba, która przeprowadziła się z innego miasta, może jest to osoba, która przyjechała z innego kraju, może jest to dziecko, które ma doświadczenie migracji bądź uchodźstwa i pochodzi z Ukrainy, ale nie możecie być tego pewni.
I teraz wróćcie do tej apteczki, którą sobie stworzyliście na ciastku życzliwku i zastanówcie się, co moglibyście zrobić w stosunku do takiego nowego dziecka, żeby okazać mu życzliwość. I chciałybyśmy, żebyście podzieliły się, jeśli macie ochotę, z nami swoimi propozycjami, w jaki sposób możecie okazać życzliwość nowej osobie, nieznanej osobie, osobie, o której tak naprawdę wiecie niewiele. No właśnie, jak tę życzliwość okażecie? Tutaj zostawiamy Wam drugi kod QR, ewentualnie możecie wejść na stronę menti.com i wpisać kod, który macie na górze. I zaraz wyświetlą nam się Wasze odpowiedzi i propozycje. Możemy się uśmiechnąć, możemy zapytać się tej osoby, jak ona się czuje, zaprosić do zabawy. Uśmiech pojawia się kilkukrotnie. Uśmiech, podchodzę i uśmiecham się, proponuję wspólny spacer po szkole. Mogę dowiedzieć się czegoś, pokazać otoczenie, porozmawiać, pomóc, zaproponować znowu wspólną zabawę, czyli Widzę tutaj w waszych odpowiedziach bardzo dużo uśmiechu, czyli w ogóle takiej komunikacji. Na sam początek, zanim w ogóle cokolwiek powiemy, to komunikacja niewerbalna i okazanie życzliwości w sposób niewerbalny i przełamanie pierwszych lodów, ale też pokazanie naszej serdeczności, właśnie akceptacji. I widzę dużo tutaj odpowiedzi, które na różny sposób proponują spędzenie w jakiś sposób wspólnego czasu, porozmawianie, wspólną zabawę, wspólny spacer. Ktoś tu proponuje, żeby dać przestrzeń, nie naciskać, okazać życzliwość, zwrócić uwagę na emocje, przytulenie, zainteresowanie. Czyli jest mnóstwo tutaj propozycji, jak prostymi gestami, niewiele od nas wymagającymi, zbudować tę na początku relację i zapewnić, zaopiekować się drugą osobą, jej emocjami i tym, z czym może się mierzyć. Ewo, czy coś chcesz dodać?
Tak, ja tylko zwróciłam uwagę na to, że tak naprawdę wykorzystaliście rzeczywiście różne części ciała, prawda? Bo pojawiło się słuchanie, mówienie, pojawiły się gesty, pojawił się wspólny spacer, więc nogi, czyli skorzystałyście faktycznie z tej apteczki, którą wcześniej w pierwszym ćwiczeniu stworzyliście i to jest super. I tak pomyślałyśmy, że to, co my tutaj dzisiaj robimy, to jest w ogóle rzecz, którą można przenieść do sali, zrobić ze swoimi uczniami, prawda? Oczywiście nie na Mentimeter, tylko rozmawiając z nimi, ale czy uważacie, że to jest wartościowe, żeby te wartości wartościowe, czy to ma sens, żeby te wartości rozbić na czynniki pierwsze i tak faktycznie porozmawiać o nich, jak one wyglądają w życiu, w konkretnych zachowaniach, w konkretnych czynnościach. Myślę, że często wartości używamy jako takich haseł, a dzieci mogą nie do końca rozumieć, co to tak naprawdę jest i co się za tym kryje. Tytuł naszego wystąpienia, Plasterek życzliwości.
Ja jeszcze tylko dodam, że właśnie nasz program Asy Internetu opiera się na pięciu wartościach i to, co proponujemy nauczycielom, nauczycielkom w naszym programie, to jest właśnie praca, głęboka taka praca na tych wartościach, ponieważ tak jak już powiedziałam na wstępie, wydaje nam się, że dzieci nie ma, takich małych dzieci nie ma w internecie, natomiast one są i ważne jest dla nas to, żeby po pierwsze nie oddzielać świata online i świata offline, ale żeby dać dzieciom taką walizkę, do której wrzucimy narzędzia, wyposażymy je w narzędzia, które pomogą im odnaleźć się w różnych sytuacjach w życiu. Też pamiętajmy o tym, że małe dzieci, takie kilkuletnie, czy dzieci, z którymi pewnie na co dzień pracujecie, nawet jeśli są w internecie, niezależnie od tego, co o tym myślimy, bardzo często są jeszcze tylko odbiorcami treści, a nie twórcami treści. W związku z tym kierowanie się tymi wartościami też pozwoli im na takie rozsądne, mądre wybieranie treści, z których chciałyby korzystać, a życzliwość na przykład może im pomóc właśnie w wybieraniu życzliwych treści bądź reagowaniu na treści nieżyczliwe. My w naszym programie pracujemy w ten sposób, że właściwie dzieciom w ogóle o internecie, zresztą te ćwiczenia, które przeprowadziłyśmy z wami tutaj, wykorzystałyśmy do tego Mentimeter, natomiast tak jak Ewa powiedziała, w klasie można to spokojnie omówić i w ogóle do internetu nie wchodzić. Natomiast tak jak widzicie, to do internetu może się przełożyć, bo takie same sytuacje, że pojawia się ktoś nowy, na przykład gdzieś, nie wiem, na grupie w internecie, być może nie jest to sytuacja, która dotyczy 6- czy 7-latków, natomiast za kilka lat już zacznie ich dotyczyć.
Tytuł naszego wystąpienia, Plasterek życzliwości, jest związany z tą apteczką, tak, z tą bazą, o której mówiłyśmy, bazą takich zachowań życzliwych. Natomiast to jest też tytuł jednego z opowiadań w naszej najnowszej publikacji, Asy Internetu i nowe wyzwania, do której zachęcamy Was bardzo. Ona wprawdzie była przygotowana z myślą o nastolatkach, o uczniach klas nieco starszych, aczkolwiek wierzymy, że da się je zaadaptować, przynajmniej część na przykład wykorzystać i poczytać na lekcjach z uczniami i je omówić. Każde z tych opowiadań dotyczy wartości, rozsądku, jedno rozsądku, jedno uważności, siły, życzliwości i odwagi, ale też poruszają tematy, które są ważne dla młodych ludzi, dla wszystkich pewnie aktualnie, czyli dezinformacja, dobrostan cyfrowy, wielokulturowość. To są te rzeczy, te nowe wyzwania, z którymi się stykamy na co dzień.
Opowiadania są krótkie, one są tak zaplanowane, że można na 45-minutowej lekcji spokojnie przeczytać opowiadanie. To jest, myślę, kwestia 10 minut, ale nawet może mniej. To jest 3 strony opowiadania. Przeczytać opowiadanie i porozmawiać o nim z uczniami. W każdym opowiadaniu są młodzi ludzie, bohaterami są młodzi ludzie, którzy doświadczają jakiejś trudności związanej z siecią, ale nie tylko, i za pomocą tych wartości rozwiązują ten problem. Po każdym opowiadaniu są zadania do pracy z uczniami. Niektóre z nich są indywidualne, niektóre są do pracy w grupie, do pracy zespołowej, ale też takie do zostawienia jakby do refleksji na potem. Można pójść szeroko, można zrobić z tego jakąś kampanię w szkole, a można zatrzymać się tak jakby na swojej klasie i porozmawiać tylko z klasą. Zadania to nie są takie typowe karty pracy z jakimiś quizami, nie wiem, zadaniami do uzupełnienia. To są bardziej takie refleksyjne rzeczy, po to, żeby każdy uczeń, uczennica wszedł w siebie i uświadomił sobie, jak to jego dotyczy, jego czy jej, tak? Jak ona to czuje. Także bardzo zachęcamy do tych opowiadań. One są do pobrania za darmo na stronie Asy Internetu. Tak, tutaj mają Państwo kod QR, który kieruje nie tyle do samej strony, znaczy do strony też, ale nie do tej części głównej, tylko do tej publikacji konkretnie, więc zapraszamy do pobrania. Natomiast zapraszamy w ogóle na stronę Asów Internetu, gdzie mamy sporo różnych ciekawych materiałów. Zresztą do stoiska zapraszamy, jeśli ktoś jeszcze nie był, bo tam możemy pokazać w wersji papierowej te publikacje. Każdą z nich można sobie pobrać w PDF-ie, wydrukować całość bądź część i w ogóle poczytać o programie. Z chęcią opowiemy przy stoisku w czasie przerwy, co dla Państwa mamy i na czym ten program polega. Cząstkę dzisiaj widzieliście, ale to tylko jedna mała cząstka, tak, na temat życzliwości i tylko fragment dosłownie mały. Zapraszamy.
Zapraszamy Was serdecznie i dziękujemy Wam za Waszą uwagę.